Przekonaj się, jak łatwo zrobić doskonały krem do twarzy. Doskonały taki, który sprosta wszystkim potrzebom skóry dojrzałej, suchej, atopowej. Jeśli tylko nie masz alergii na produkty pszczele, to śmiało możesz go zrobić. W filmie krok po kroku pokazuję, jak wykonać ten piękny krem z miodu, z wosku pszczelego, z propolisu, z mleczka pszczelego i oliwy. To jest fantastyczne remedium na wszystkie niedoskonałości skóry. Jestem przekonana, że jeszcze w życiu nie miałaś tak dobrego kremu do twarzy. A wiem, co mówię, bo pracuję w salonie kosmetycznym. To naprawdę wyjątkowy kosmetyk. Wejdź w link poniżej i zapoznaj się z tym, jak prosto i łatwo wykonasz ten krem samodzielnie w domu.